Cześć! Ja mam na imię Paweł, to nasz kanał Fotografia jest Fajna, a dzisiaj chciałem Ci zadać pytanie. Sobie zadać pytanie, na które Ty usłyszysz odpowiedź. Czy warto dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, mając dostęp do cyfrowych aparatów, fantastycznych cyfrowych aparatów, z świetnymi obiektywami, czy ma sens w ogóle robienie zdjęć aparatem na film, analogowym aparatem? Czy ma? A jeśli ma, to dlaczego warto robić zdjęcia analogowymi aparatami? Zapraszam Cię na film. Dyskutowanie na temat tego, że aparat analogowy jest lepszy od cyfrowego, jest moim zdaniem bez sensu. Wiadomo, że usiądę tu bardziej, że aparat cyfrowy, że aparaty cyfrowe, współczesne aparaty cyfrowe są świetne. Są, mają tyle możliwości, takich możliwości, jakich aparaty analogowe nie miały, nie mogły mieć. E, zwłaszcza wygodę użytkowania. Robię zdjęcie, pstryk, i ja to zdjęcie, robię zdjęcie, o, włączone, włączone. Robię zdjęcie i ja już to zdjęcie, y, mam zrobione. Już je mogę podejrzeć, zobaczyć. O, ma wady, bateria mruga, <laughs> ale mam zapasową. Y, mogę podejrzeć, zobaczyć i wiem o tym, jak to zdjęcie wygląda. Aparaty cyfrowe pod tym względem są dobre, ponieważ y, dają możliwość szybkiej nauki. Szybkiej, szybkiej nauki, czyli ja szybciutko robię postępy w tym, co, co robię, ponieważ się uczę na własnych błędach, na których aparaty analogowe nie mogę się tak uczyć, ponieważ zanim ja to zdjęcie obejrzę, to troszeczkę czasu musi minąć. A tutaj już widzę. Już widzę, już wiem, że o nie, no za ciemne zrobiłem, za jasne. Nie, to jest nie tak skadrowane, mogę wykonać drugie, mogę wykonać trzecie, mogę wykonać dziesiąte ujęcie, mogę wykonać sto dwudzieste piąte, mogę wykonać siedemset czterdzieści dziewięć takich ujęć, dopóki mi się karta nie skończy. To czy w ogóle ma sens? Znaczy, karta się nie skończy, ja mam na pewno zapasową. Mam zapasową kartę, na której będę mógł zrobić pewnie drugie tyle samo zdjęć. Tak, dokładnie, tyle samo, drugie tyle samo zdjęć, czyli następne siedemset, y, mm, zdjęć z hakiem mogę zrobić, czyli mogę zrobić z tego wyjścia półtora tysiąca zdjęć spokojnie, mogę zrobić półtora tysiąca zdjęć. No właśnie, czy w tym momencie fotografowanie na aparacie analogowym, na przykład na takim, patrz, zapałem co zapałem pierwsze z brzegu, czy to w ogóle ma jakiś sens robienie takim aparatem zdjęcia? Hmm, hmm, fajne.
Moim zdaniem to jest tak, e, robiłem, testowałem taką Mamiję, taki duży aparat, do którego wchodzi dwanaście zdjęć. I te dwanaście zdjęć, e, musiałem zrobić test. Pojechałem do Pułtuska, e, stanąłem, mówię, muszę zrobić dwanaście dobrych zdjęć. Czy wyobrażasz sobie, jak mi w tym momencie głowa pracowała, żeby zrobić dwanaście zdjęć, gdzie ja ich nie mogę podejrzeć, bo nie ma możliwości. Przy każdym zdjęciu, znaczy ja robię na, na filmach, w związku z tym nie ma tego, że ja się stresuję, pocę i w ogóle jest mi niedobrze, dlatego że ja nie wiem, co, co z tego wyjdzie. Ale samo fakt twórczego myślenia, żeby zrobić dwanaście dobrych zdjęć, jest wspaniały. To zdjęcie nie powstałoby na cyfrze, ponieważ ja bym się nie zmusił do takiego myślenia. Za, na koniec, na, na koniec filmu puszczę galerię zdjęć, które by nie powstały, ponieważ wszystkie, które zostały zrobione, zostały zrobione na filmie. Tych zdjęć by nie było, gdybym robił zdjęcia cyfrą. Oczywiście można powiedzieć, że ja takie zdjęcie mogę zrobić na cyfrze. Tak, ale aparatem na film robi się zdjęcia starannie. Aparatem na film zaczyna się rozumieć, co to jest czas i przysłona. Tu jest ustawienie czasu i przysłony, więc ja w tym momencie całkiem inaczej do tego podchodzę. Ja widzę te parametry, zaczynam czuć, bo widzę w świat, na światłomierzu, jak one mi się układają na to, co będzie na zdjęciu później. Ja muszę sobie do tego jeszcze wyobrazić to zdjęcie. Ja nie mam możliwości podejrzenia, czy otwarcia i podejrzenia, jak to zdjęcie, no nie tak się otwiera, jak to zdjęcie wygląda, czy sobie podejrzę, uuu, bo wtedy nic z tego nie będzie. Ja muszę sobie wyobrazić zdjęcie, jak ono będzie wyglądało. I to wyobrazić sobie zdjęcie jest nie do zastąpienia na cyfrze. Na cyfrze mm, y, fotografia analogowa kształtuje wyobraźnię fotograficzną w sposób dużo lepszy od fotografii cyfrowej. Fotografia cyfrowa uczy techniki robienia zdjęć. W fotografii cyfrowej ja robię zdjęcie, robię błąd, uczę się na tym błędzie, następne robię zdjęcie, robię błąd, uczę się na tym, na tym błędzie i uczę się na swoich błędach bardzo szybko, jeśli oczywiście potrafię uczyć się na błędach. Natomiast w fotografii analogowej uczę się myślenia, jak to będzie wyglądało. To jest coś, co w tej chwili dla niektórych jest niewyobrażalne, bo oni podnoszą aparat i dopiero wtedy wiedzą, jak zrobią zdjęcie, jak to zdjęcie wygląda. Bo widzimy świat trójwymiarowo. Świat jest trójwymiarowy, natomiast zdjęcie pokazuje świat dwuwymiarowy. Przynajmniej takie zwykłe, tradycyjne, a nie trzy D. Więc zdjęcie dwuwymiarowe i to musimy sobie wyobrazić. Musimy wyobrazić sobie też jeszcze kadr, który z tego widzimy, głębię ostrości. I Analog, aparat analogowy jest nie do zastąpienia w takiej nauce. Jeśli chcesz, jeśli w tej chwili już uważasz, że robisz dobre zdjęcia, jesteś, jesteś już doświadczonym fotografem i chciałbyś zrobić krok naprzód, a nie stać za przepaścią, bo jak stoisz za przepaścią, to nie, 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 to trzeba się odwrócić. Natomiast jeśli yy, chcesz zrobić krok naprzód, to aparat analogowy może Ci to umożliwić. Niekoniecznie musi, ale może Ci umożliwić. Może spowodować, że Ty ten krok wykonasz, ponieważ przejdziesz na inny poziom myślenia fotograficznego. Aparaty analogowe, no nie mówię o takim Topconie jak ten, ten, ten. Zresztą nie polecam, polecałbym coś mniej egzotycznego, tylko żeby też ładnie wyglądało, takie srebrne, żeby było. Taki aparat to za dwieście złotych można kupić, do tego film kosztuje powiedzmy dwadzieścia złotych. Wywołanie filmu w tej chwili to jest kilka złotych, nie wiem. W punktu wywołania jest no w Warszawie, jak wiesz, gdzie jest patelnia, to jak wejdziesz na górę, na tą, jak jest, są te sklepiki w metrze u góry, to tam jest punkt do wywoływania filmów, gdzie wywołują filmy za parę złotych i robią to całkiem przyzwoicie. Jak wiesz, gdzie jest dawne Kino Relax, nie wiem, czy Kino Relax działa, to tam jest następny bardzo dobry punkt. W Warszawie tych punktów jest wiele. Wielu jest, jeśli nie jesteś, mieszkasz w Warszawie, na szczęście nie wszyscy mieszkają w Warszawie. Ja nigdy nie mieszkałem w Warszawie, chociaż miałem kiedyś mieszkanie w Warszawie przez jakiś czas wynajmowane. Natomiast nigdy nie mieszkałem, nie miałem zameldowania i tak dalej, i tak dalej. Natomiast lubię Warszawę, lubię jeździć do Warszawy, znaczy lubiłem jeździć bardzo do Warszawy, teraz mniej. Natomiast wysyłkowo można też wywołać negatywy, dochodzi jeszcze koszt przesyłki, ale można od razu ze, ze, ze zeskanowaniem i wtedy od razu dostajesz negatyw i skany z niego, masz, masz to, co, co zrobiłeś. Z reguły ci, co wywołują, oni robią to dobrze, czysto, czyli nie ma jakichś paprochów, nie ma się czym mawić później. Warto zacząć od fotografii czarno-białej, tak jak ja w sumie w analogowej fotografii robiłem, przez wiele lat robiłem kolorową, w tej chwili robię z powrotem, wróciłem do czarno-białej. Czarno-biała mi się bardzo podobna, a niektórzy mówią, że to jest świat taki, mm, świat daltonisty, czyli nie jest prawdziwy, ale ja nie muszę oddawać prawdziwego świata, tego, co mnie otacza. To nie musi być prawda, to musi być moja wizja tego, co widzę. Dlatego, ale mm, zdjęcia, fotografia analogowa daje ci takiego kopa wyobraź-, wyobraźni, którego ci, którego cyfra nie, nie ma możliwości. A do tego fotografii analogowej dochodzi jeszcze ten element obcowania z aparatami, które co najmniej mają pięćdziesiąt lat, mogą mieć sto lat, siedemdziesiąt to jest klasyka, gdzie naciągasz sobie film, słyszysz to psztyknięcie aparatu, długi czas był użyty, tak. Jeśli, no to użyjmy jeszcze raz długiego czasu, będziesz tak fajnie słuchać, jak to ładnie psztęka, jak to fajnie odmierza. Użyjemy krótkiego czasu.
Fajnie, jaki brzdęk taki jest yy, mechanizmu. Yy, I ta przyjemność obcowania z takim fajnym cackiem, które czasami było bardzo drogie w ten, tamtych czasach, na które nie każdego było stać. Ja bym, powiedzmy, kiedyś nie fotografował Topconem, bo nawet takim tańszym modelem jak ten. Nie mówiąc o droższych modelach, bo by nie było mnie na niego stać. Mnie stać było na Zenita i to było wszystko. Mogłoby mnie być stać na praktykę, gdyby się udało ją kupić, ale że się nie udało kupić, więc musiałoby mieć stać na, na wyłącznie na Zenita. Więc poobcowanie sobie z takim sprzętem to jest następna fajna rzecz, którą mogę poznać. Nauka obsługi tego sprzętu analogowego powoduje, że obsługa sprzętu cyfrowego jest w tej chwili, w te, po tym jak się nauczysz obsługiwać, obsługa sprzętu cyfrowego jest, zaczynasz na to inaczej patrzeć, jest prostsza, prostsza, bo zaczynasz rozumieć wszystkie zależ-, zależności, więc naprawdę polecam chociaż rolkę filmu jakimś analogiem, po to, żeby poprawić swoje widzenie fotograficzne ogólne, żeby poprawić swoje umiejętności widzenia i poprawić swoje zdjęcia cyfrowe, jest jak najbardziej. Dlatego uważam, że dzisiaj, mimo tego, że to jest przeżytek, że to jest anachronizm, że to jest drogie, bo jest drogie, jeśli mówimy o jakby miał zrobić tysiąc pięćset zdjęć na analogu, to to bym musiał policzyć, ile to jest. trzydzieści sześć wchodzi na taką klatkę, dziesięć to jest trzysta sześćdziesiąt, razy pięć to jest trzysta sześćdziesiąt, to jest dwieście złotych, razy pięć tysiąc złotych. Czyli to, co mogę tu zrobić, to tutaj bym musiał wy-, uży-, zużyć tysiąc złotych na same negatywy. Do tego trzeba doliczyć jeszcze z pięćset złotych na wywołanie, czyli z półtora tysiąca musiałbym wydać na zrobienie tych samych zdjęć. Tutaj, gdzie zrobię na tym, że tylko tyle, że mi się trochę aparat zużył, migawka, że się nała-, że naładować musiałem baterię, no i później gdzieś zmagazynować te wszystkie tysiąc pięćset zdjęć. Tutaj bym musiał je zeskanować, to też jeszcze następny koszt, drugie tyle, czyli następne półtora tysiąca. Fotografia analogowa jest droga i to mówię o małym obrazku, o, o średnim obrazku jest, jest zdecydowanie droższa. Natomiast y, daje wyobraźnię. Dlatego ja uważam, że każdy fotograf, który poważnie myśli o robieniu zdjęć y, jakichkolwiek, powinien spróbować zrobienia zdjęcia analogiem, analogiem. I później zresztą, tak jak ten powie, a ty robiłeś w ogóle kiedykolwiek zdjęcia analogiem? Wtedy będziesz mógł powiedzieć, no pewnie, robiłem. A to szacun. Dlatego polecam. Mimo tego, że jest dwudziesty pierwszy wiek, mimo tego, że jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok, warto jakiś aparat popatrzeć po rodzinie, bo może ktoś ma w rodzinie aparat, który jeszcze się całkowicie nadaje do, do, do robienia zdjęć. Porobić nim. Jeśli nie wiesz, jak go obsługiwać, <laughs> to zapraszam, to jest reklama oczywiście, na mój kanał analogowy, gdzie jest dużo recenzji i obsługi sprzętu analogowego, ale też i ciekawostek, które można sobie poczytać na temat aparatów fotograficznych, czy, czy historii aparatów fotograficznych.
Jak nie wiesz, jak obsłużyć, zajrzyj tam, jeśli nie ma takiego aparatu jak jest, to napisz, to zrobię instrukcję obsługi, ale może jest bardzo podobny, który się obsługuje podobnie. Także uważam, że warto dla własnego rozwoju fotograficznego aparatem analogowym się zainteresować, porobić nim zdjęcia, chociaż jeden film. Chociaż naprawdę jeden film. Dobrze. Dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że zachęciłem Cię do fotografii analogowej. Zapraszam do obejrzenia innych filmów i do zobaczenia. Na razie. Cześć.